Siemaneczko! Z tej strony Matthew Maniak.
E, puść mnie, puść mnie!
Ojciec ze mną jest Potek.
Cześć, cześć, cześć. Witam.
Jest ze mną Hazex.
Siema!
A dzisiaj panowie w co gramy?
Wygnął coś tam.
No właśnie, tak. No.
Włamujące się krasnoludy na komputerach. O kurde.
I tak. Będziemy okradać rencistów. Więc chodźmy zabić w dzwon.
Dokładnie.
Pa.
No to lecimy z tym koksem.
Lecimy, nie śpimy.
Najlepsze krasnoludy w okolicy.
Tak, najszybsze. W kradnięciu.
Dokładnie. O.
Kurwie.
Dobra, ogólnie, no to wylądował.
Bardzo no.
No, jakoś wylądowali.
Ach, na główkę pięknie było, dobra.
Okej, musimy ukraść video game controller.
A drzwi?
O, co jest?
Musimy ukraść coś do picia i rozwalić telewizję. To są takie trzy najłatwiejsze taski.
Blow up a rat? Musimy wysadzić szczura?
Chyba jeszcze ręki nie mam.
<laughs> Co, ty chcesz wyruchać szczura? Dobrze słyszałem?
No, <laughs> nie, no masz blow up a rat, trzeba wysadzić szczura.
No, tak, tylko jak go wysadzić, kurwa, czym?
Blowjob aparat.
Dobra, to ten, kto jest dobry w...
Dynamit. Gdzie polecieliście?
Kuchnia jakaś inna jest w ogóle, widzicie, jaka kuchnia jest ma?
No bo jest randomowe, kolego.
No właśnie widzę, kurde, że jakaś taka malutka ta kuchnia.
A ja oknem sobie wejdę, bo ja was zgubiłem.
A ja szukam picia. W lodówce musi być picie, nie?
Najlepiej piwo.
Mam kontroler. Dam radę to przerzucić?
No właśnie się tak zamyślam.
Kurde. Weź mnie podsadź, o kurde.
O jebane.
Weź mnie podsadź, podsadź.
No chodź, chodź. Skakuj. Ej, co ty robisz?
Ojej. No weź, weź, no, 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 no.
Uważaj, uważaj! Uciekaj!
Uciekaj, uciekaj tą dziurą.
Ała!
O,
Złapał mnie!
O, cześć.
szafa.
<laughs>
Szafa gra.
Do kibla idzie ten mną. Dobra, jeszcze jedno picie z lodówce, panowie.
Do kibla?
Ta, spuścimy w kiblu.
Ty, a z kapci wyskoczył, a z kapci wyskoczył, ty.
Ta...
Kurwa jest.
Kto zrobił taska?
No bo A, travel through the service system.
A, dobra, to spoko.
Czyli
To już po prostu trzeba było ten, no. W kiblu, no, tak.
zostać wpuszczonym.
To jeszcze ukradli mi picie i ten kontroler.
No to sklep tam.
I telewizor. O, przepraszam, trzeba rozjebać.
No niosę kontroler.
Steal something to drink, okej. Czy alkohol najlepiej? Tak jak już mówiłem.
Co powiedziałeś?
Najlepiej piwo ukraść.
No tak.
Widzi mnie!
Kurde, ja próbuję rozwalić ten telewizor, nie mogę go rozwalić.
Ale nie złapie, ale nie złapie. Łatwo, łatwo stała. Stary. Jedzie.
Weź go wyjmij.
Ej, tutaj są dwa pady, kurwa, to które ja mam ukraść?
Tak.
Nie no, któryś, no, jeden z tych, no.
Chcę.
Możliwe. O kurwa, goły wsiód!
Jeden stół.
Co?
Co?
No bo on goły idzie.
Co?
Goły mnie goni.
Goły.
Puszczam się w kiblu, szybko.
Naked.
Ej, słyszę kota, słyszę kota.
Nara.
To cockroach.
Oła, nogi mi ucięło.
O, ukradłeś?
Tak.
Ta.
Dobra, ja again znowu w kiblu jestem.
Rumba. Ja włączę rumbę.
<laughs> Jaki zamach.
No kurwa!
Ale musisz uderzyć, uderzyć musisz.
O, jest, udało się.
O, jest, jest.
Jak szczura wysadzić?
Cztery mamy. Cztery. I do pieca.
Nowa szynka, nie?
O kurde.
Aha.
O, ma tego. Bolca. Kurwa, sporo z łóżka nie mam, no.
No, on po...
Co to jest?
O, perfumy.
A, to perfumy. Myślałem, że to dildo są.
<laughs> Oho.
On ciepło jest w ogóle.
A ja znowu padaczki dostaję.
Tu. A.
Tutaj, no w piekarniku.
Noelku. Z przyzwyczajenia.
<laughs>
No.
Chodź.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Pomóż mi, pomóż mi.
Proszę bardzo.
O, dobra. Trzeba wysadzić szczura.
O, uciekaj!
O!
No to nice.
No znowu mnie złapał, no cześć.
<laughs> I do lodówki, do lodówki teraz.
Ty stary chuju.
Kurwa, nie mogę dosięgnąć.
No gdzie?
Do lodówki.
To musisz za klamkę złapać.
Już.
Tylko czekaj, czekaj.
No cześć. Po raz czwarty. Uciekam, uciekam, uciekam.
Wbijam jajko.
No to musisz... No dawaj, dawaj, do góry, do góry.
Idzie!
I to
Spierdalać szybko!
Spierdolaj!
Ała! Do lodówki wrzucił.
Palet dobra. Dobra, lodówka lepsza. Jak piekarnik.
O, cholipka.
Spiekowałem,
O, mam mnie, mam mnie.
O nie.
Pewnie wrzuci go do pieca pewnie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Szybko.
Nie, gdzie on mnie niesie? Gdzie on mnie niesie, ty?
Do kibla może.
Dobra, dawaj, uciekamy. Oknem, dawaj.
A no, do kibla, no.
Oknem? A wespiesz się tam?
O, to lepsze. Nie wiem. A nie mogę się złapać za to. Dobra, to chuj.
Dobra, spuścił go. Ała!
Nie wespiesz się, bo nie masz ręki jeszcze. Jakbyś...
O!
O. O, dziękuję.
Szybko, uciekamy stąd.
Do kibla, do kibla. Się spuścimy. O kurwa.
Nie, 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 nie idźcie tam, nie idźcie tam, nie idźcie tam.
Chodźcie do kibla szybko. O kurwa!
Ała, ała!
Aha. O kurwa! To było takie nagłe.
Dobra. Nice, nice, nice.
Dobra, 3 minuty, spierdalamy stąd.
Dobra, uciekamy. Ojbaliśmy starego dziada. Haha. Na kasę.
Bardzo dobrze. Ej, patrzcie na mnie, patrzcie na patrzcie na mnie.
Ho, ho.
Czekajcie na mnie, chłopaki, chłopaki, czekaj ta. Spierdalam stąd.
Jesteś. O, podniósł.
Wleciał, wleciał, wleciał.
O, panowie moi krasnoludy, no udało się nam.
Dawaj sal.
Pięknie było.
Chodźcie, przytulmy się.
Tak.
Tak.
Wspólna adoracja. No. Ach, te wasze noski. Dobra.
Tak jest.
No to ogólnie informacja dla ludzi, którzy będą to oglądać. Jeśli chcecie więcej filmów ze mną, z Poteczkiem i z Davidkiem, z Davidkiem Haseksem, to piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie.
A jak?
A my... No to na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie.
Dokładnie tak. I pamiętajcie, że każdy z nas ma perspektywę na swoim kanale.
Dokładnie, wbijajcie do Potka na kanał, wbijcie do Haseksa na kanał. U każdego zobaczycie każdą perspektywę. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Buziaczki.